Witam Was wszystkich i zapraszam na czytanie horoskopu na miesiąc marzec. Marzec jest takim wspaniałym miesiącem przełamującym zimę i pozwalającym zobaczyć, że ciepło, które nam się zaczyna objawiać w przyrodzie, jest też jakby takim nowym, nową sposobnością do tego, żeby inaczej spojrzeć na swoje własne życie, na to, że jednak wiosna czyni zmiany, wielkie zmiany i że po nawet najgorszych problemach, katastrofach, upadkach wiosna właśnie przychodzi. Także niech ta wiosna będzie dla każdego z nas takim fantastycznym powodem do tego, żeby jeszcze raz inaczej spojrzeć na siebie, na możliwości, żeby dać po prostu sobie szansę na to, żeby jeszcze raz, jeszcze raz z ufnością życia przeżyć, przeżyć następny rok. No dobra, a taka ogólna energia dla nas wszystkich na ten marzec to, no właśnie, widzicie, dokładnie to, co powiedziałam. Dajmy sobie szansę na nowe. Dajmy sobie szansę, żeby w naszym życiu zaistniało to, co ciepłe, kochane, prawdziwe, a nie głupie i naiwne. Jednym słowem, idźmy w to, co przynosi rozwój, a nie w to, co tylko pozwala nam w jakikolwiek sposób się uaktywnić, ale na chwilę ponad wszelką miarę, bo ja tak chcę, chociaż mogłoby być to niebezpieczne, czy takie trochę nieodpowiedzialne. Idźmy w rzeczy, które są transparentne, idźmy w rzeczy, które są dobre, idźmy w rzeczy, które rozwijają, są pozytywne, no i takie hmm, dla nas bezpieczne też. Ten miesiąc może być pełen wyborów. W związku z tym uważajmy, w którą stronę się udajemy i jeszcze coś. Jeżeli tak strasznie martwicie, możecie się martwić, w którą stronę iść.
to za długo nie pozostawajcie w tej formie takiego myślenia i udręczania się, bo może się później okazać, że przesiadywanie na tym rozdrożu to będzie wasze clue i na tym przesiadu-, przesiadywaniu stracicie właśnie swoją szansę. Czasami trzeba coś wybrać, czasami trzeba coś zrobić, czasami trzeba się ruszyć, żeby na tym życiowym skrzyżowaniu właśnie nie utknąć. I ten miesiąc może być doskonały na tym, na to, żeby się po którejś stronie po prostu opowiedzieć. Czy naiwność, czy wręcz przeciwnie, jawność. Okej, ale to tylko taka mała zajawka. Co większego, co bardziej szczegółowego dla poszczególnych znaków zodiaku już za chwilę. Zapraszamy. Witam wszystkich strzelców i strzelczynie, żeby nie było. Zobaczmy, na czym się oprzeć w tym miesiącu, co będzie taką opoką skałą. Widzę tutaj wielką otwartość na nowe idee, na to, co idzie do Was. Ale może być to też również otwartość na dzieci, otwartość na to, co um, dopiero się wykluwa, dopiero się wykluło i można by powiedzieć, że jest takie jeszcze nieuformowane. Ym, inaczej zatoczyliście w życiu już tak wielkie koło, tyle rzeczy już widzieliście, tyle rzeczy już zostawiliście za sobą, ale też wytknęliście sobie i innym tyle rzeczy, że można by powiedzieć, że wróciliście do punktu początkowego. Co to oznacza? To znaczy, że dajecie sobie i innym na nowo szansę. Na nowo rozpoczynacie właśnie. To jest otwartość na nową ideę. To jest takie postrzeganie świata, tak widzenie wszystkiego ostro i posiadanie takiego horyzontu myślowego, że dojrzewacie do tego, żeby być wreszcie może trochę infantylnymi osobami albo pozwolić sobie na tą dziecięcą ciekawość świata, która nie jest obarczona żadnymi barierami, konwenansami, regułami, zasadami. Czysto.
Na czysto. Można by powiedzieć, że to taka tabula rasa, ale zanim do tego doszliście, że życie można na nowo układać sobie na nowych zasadach, no, no to trochę czasu minęło i trochę kosztowało was to nerwów i wielkim, wielkich przemyśleń. Inaczej, znowu inaczej, można by powiedzieć, że staracie się każdego dnia zaczynać każdy dzień właśnie od, od początku, od zera. Dawać sobie szansę na to, że ja ten dzień kreuję, ten dzień może być taki, jaki go sobie zmajstruję. Mam wielką szansę na to, żeby być twórcą, kreatorem, bo zaczynam od nowa i tylko ode mnie zależy, jakich użyję farb i jak bardzo słowami podbarwię to, co się właśnie zaczyna zadziewać. Dojrzewacie właśnie do tego, żeby zacząć coś nowego, coś nieskalanego, coś nieobarczonego jeszcze mm, tymi wielkimi przemyśleniami, tymi regułami. Natomiast pójście w tak czystą formę może trochę wiązać się ze straceniem głowy, bo jeżeli dotychczas byliście bardzo racjonalni i odtąd dotąd, to teraz w momencie, kiedy puszczacie wszystko, a niech się dzieje, no to można by powiedzieć, że trochę zdziecinnieliście. Ale przecież najpiękniejsze obrazy wychodzą wtedy, kiedy nie podchodzi się tak z musu. Nawet to ma w malarstwie swoją nazwę. Naive art. Może właśnie takie naive art jest w tym miesiącu dla Was ważne albo warte zastanowienia się. Może czasami warto poudawać albo pobyć, pozwolić sobie, nie poudawać, nie, nie. Pozwolić sobie na to, żeby być trochę naiwnym, żeby może inni em, zamiast nas zaczęli główkować, zaczęli wreszcie dostrzegać coś. Może warto. Okej, a możliwości tego miesiąca dla siebie?
Po prostu nic nie jest na zawsze. I tak jak ty możesz być zastąpialny, zastąpial, zastąpialny, tak samo uczucie może po prostu się wypalić, skończyć, bo jest czas na sianie, jest czas na zbieranie i jest czas na żniwa. I może ten miesiąc właśnie, ten miesiąc uzmysłowi ci, albo może twoim bliskim uzmysłowić, że czasami coś może się skończyć. Może przyjść druga osoba, może przyjść inna idea, inny sposób patrzenia na życie i wówczas pewne rzeczy przestają być aktualne, przestają być potrzebne, bo człowiek wybiera inną ścieżkę. Czy to ty będziesz tak myślał albo myślała, czy to twoi najbliżsi to zobaczą? Nie wiem, ale ten upływ czasu i upływ e, uczuć, upływ związków, upływ relacji ma tutaj dość istotne znaczenie. A przeszkoda tego miesiąca? Konserwatyzm. Konserwatyzm w uczuciach i w działaniach. To jest tak, jakby jedna strona chciała to, a druga strona chciała tamto, natomiast ani jedna strona, ani druga strona nie zamierza właśnie z tym czymś wyjść do tej drugiej strony. I tak każdy w tym swoim grajdołku siedzi, no i tak rozpamiętuje. Przecież ja tak kocham. A z drugiej strony, przecież ja tak pożądam, tyle rzeczy chcę zrobić. No i co? No i nic. Siedzą sobie tak, odwróceni właśnie plecami do siebie i nic. To jest ta przeszkoda, żeby przełamać te bariery, te konwenanse właśnie. Może warto właśnie przed tym być trochę naiwnym i przestać na te konwenanse zwracać uwagę. Hmm. Przełamać tą barierę tej szkatułki, tych prostych linii. Może warto być trochę bardziej elastycznym. No wiecie. No dobra, a jak pokonać, chociaż to powiedziałam przed momentem.
I tu mi wychodzi, będę stać przy swoim, chociażby się paliło i waliło. No właśnie, nie. Właśnie należy to swoje cholerne ego schować gdzieś do kieszeni, a tak naprawdę zrobić z nim po prostu święty porządek i sobie coś odpuścić. To właśnie to ego wywalone w kosmos powoduje, że czasami robi się rzeczy, za które potem jest bardzo mocno wstyd i od których nie można wyników, efektów już uciec. Może to jest dobry moment, żeby to przywiązanie do pomysłów, do idei, do sposobów, do tego, kto, gdzie, jaką ma odgrywać rolę, czy być nad, czy być pod. Może właśnie pora te konwenanse puścić gdzieś tam, gdzie ich miejsce, między legendy. Okej, a rada bądź wskazówka dla ciebie. Niech to będzie rada. Tak naprawdę wszystko, co w życiu spotyka, spotyka nas na naszą miarę. I śmierci, i, i rozstania, i kłótnie, i wielkie choroby, i wielkie tragizmy, kataklizmy, no wiecie, wszystko takie, co jest befe i nieładne. To wszystko jest na miarę naszej wielkości. Nie więcej, nie mniej, tylko dokładnie takie, jakie potrafimy znieść albo sobie z tym poradzić. I teraz właśnie to, co ciebie spotkało, wyobraź sobie, jesteś w stanie przepracować, jesteś w stanie nad tym przejść, jesteś w stanie to zrozumieć, pojąć i iść dalej. Nie mniej i nie więcej. Dokładnie tyle, ile możesz. No i jeszcze jedno, co zwykle w takich sytuacjach powtarzam. Mija, nawet najdłuższa żmija. W związku z tym nie myślcie, że to końcowa stacja. Nie, nie. To dopiero przystanek w waszej życiowej podróży. Może trochę nie takich widoczków oczekiwaliście, ale to wszystko jest do przejścia. I tego właśnie wam życzę. Trochę więcej otwartości i otwartości nie tylko serca, ale nawet rozumu na to, że może przyjść coś nowego, czystego i takiego nie zapaćkanego konwenansem.
Tego Wam życzę. Trzymajcie się, no i co? Do następnego.